A nie wiem, podkładaj gdzie, gdzie chcesz.
Ja bym preferował tu.
Pod... No to tam jak preferujesz, to stawiaj. Ja sobie zrobię.
Jak jest piku piku.
Ja, ja, ja sobie...
Dobra, dobra, piku, piku, dawaj.
Piku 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 bom bom piku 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 bom bom.
Piku, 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 piku.
Piku piku piku.
Pika, pika.
Pika pika kabum.
Pika Pikachu!
Kabum, kabum.
Rozpierdala wszystko w szum.
O, sam tam tu kurwa, patrz na to.
Ty się tam nie odzywaj, bo nie chcę cię na filmiku.
Właśnie. Nagrywamy.
<laughs>
Jeb, łoluju.
Ale tu temu nie widzę.
To jest skład.
To wyjechało?
Po lewej.
Ale samochodem wyjedziemy.
Koleś, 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 koleś. Dwóch kolesi. Mam laga, mam laga, panowie.
Spokojnie.
Dobra, zabieramy wszystko i spadamy. Wszystko pikujemy i spadamy stąd.
Ale, ale, ale miałem laga.
Nie ma tu temu.
Ale drewno.
Stój, stój, cyklop.
No, stoję. Paliwa nie wziął? Bo miałem laga chwilowego.
Nie.
To paliwo.
Dobra.
O, jedenaście skór Sasquatcha.
Pompę mam.
Resztę gówna wyjebuję z tego.
Hej, koleś, znowu koleś.
Jak stąd wyjechać?
No, chodź tu. O, o, o.
O, o, o.
No i już.
Dobra, zawijać drugi.
Paliwo macie?
Dobra, no ba.
Zobacz, tu jest.
A ja tu mam siedemdziesiąt. Drewno od chuja.
Ojej. Skrzynki oblukane, tak? Wszystkie?
Jeden bierze kup. Ej, dobra, jebać tego kłada, brać... Brać samochody.
No, wyjeżdżaj nim. Dawid.
Ja jeszcze zobaczę, jaki to silnik. I tu nie idzie, nie. He, legendary.
Jedno, jed, jedno C cztery, trzy auta, dziękujemy. <laughs> Plus skład, ale to kład nas nie interesuje zbytnio.
Plus skład, ale...
To nas nie interesuje.
I legendary, kurwa.
Tak? Wszystkie?
Ruchu.
Nie.
Ja mam legendara.
Ale to jakaś skrzynka jest większa, panowie, tutaj gdzie jest autem.
Dobra, zobaczę. Ja to mogłeś podnieść, no kurwa.
Czekaj, to auto chcę stąd wyjebać. Nie mogę.
Ej, pomóżcie mu ktoś, bo ja nawet dzidy nie mam.
Ja też mam dzidy.
Bo to się tak wy. No ja mam dzidę.
E, skrzynki, skrzynki wszystkie obakane?
Ja nie wiem.
Tak, no ja obakałem tutaj. Ale jeszcze do góry nie byłem.
No ja tak. Ej, Dawid, pilnuj tego samochodu.
Koleś, koleś, koleś za chatą jest znowu. Koleś za tą chatą jest.
Jest, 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 jest.
Ej, koleś, weź tą wieś, bo z, z tobą będziesz padał i po co ci to? Stąd, stąd. Za, od strony garażu wychodzi koleś.
Na drugiej stronie.
Tego uważaj!
Piękny lubus.
Coverujcie. Pilnujcie.
Znaczy ja z niego, wy... ja z niego wyciągnę paliwo.
Obczają, obczają.
Pilnujcie tego samochodu.
Nie, nie, nie!
Pierdalaj, kurwa. Guń go.
Ej, dalej się nie dało?
Guń, guń te auto. <laughs>
Czekajcie.
Zobacz, na, na glebie ładnie.
Czekajcie jeszcze sk- Ej, coverujcie mnie, to ja by obczaję jeszcze te skrzynki do końca, szybko.
Dobra.
Ja dopatrzę.
No zobacz, kurwa. Jedno C cztery, trzy auta, kładzik.
Dokładnie nas nie interesuje.
Weź. Dokładnie, no ale... Samochodziki.
Ale opłacało się, mówię, opłacało się.
Może jeszcze mówisz.
A ten kład to jaki to jest?
Nie wiem.
A zaraz go spizgam normalnie.
Ja nawet z auta nie wychodzę.
Ej, nie, nie, nie wziąłem klucza.
Legendar.
Ale nie wziąłem klucza.
Dobra.
Dobra, oj stać.
Robimy tak.
No i sobie składa.
Jedźcie szybko. Czekaj, Dawid. Stój, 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 Dawid. Ja, ja tu zostanę, a wy jedźcie.
Dobra.
A gdzie je chowamy?
Czemu tam zostajesz?
Ja mam tu dziewięćset, dalej jedźcie.
Ej, na zimę by trzeba.
Ale...
To dalej.
A ja nie mam tam autoryzacji.
Prowadźcie, panowie.
Ale ja mam.
O kurwa. Ej, Cyklop, Cyklop, ty możesz swoim wracać do domu.
O, dzięki. W sumie? Ej, no za...
I, telep, i, ty, i telepnij się do Nygusa, pokłada.
No właśnie, dobra.
Piotras, wiesz gdzie jest ta baza, nie?
Nie.
No jak jest nasza na zimie, to po przeciwnej stronie
A wyciągnęliście paliwo przy Skoda?
Ja nie.
dropowiska.
Nie wiem.
Ja też nie.
Słyszałeś, Piotruś?
Hmm?
Tam gdzie jest nasza mała baza, to leży po przeciwnej stronie dropowiska.
A, na końcu.
Ta. Ej, a czemu my jedziemy dookoła? Fuck.
Nie wiem.
Ej, chodźcie tu, bo mi tu jakiś typ wbił.
Ja do chaty jadę tym autem i się do siebie tepnę.
Dobra, nie ma paliwa.
To jest dwóch typów, uważaj, nie? Nie wiesz.
Oluju, żelazo mi wyrosło. Dobra, jadę.
To mi auto zajebać, skurwy.
Ja już tutaj na, drop, na dropie jestem.
Ale ładnie, no.
A tu jak, a tu, a tu jakieś samochody mi jeżdżą?
Co ty gadasz?
No, dwóch przed chwilą jechało.
Dobra, to wiej.
No koleś sprawdza skrzynkę, jak już wszystko wyjebałem.
No ja no, tam zostało kilka kamienia i w ogóle to on to weźmie.
Ktoś we mnie strzela. Ktoś we mnie strzela.
Co ty gadasz?
No po chaty. Teraz nie mogę zbytnio do garażu jechać. Fuck.
Ej, tu jest ich domek.
Ej, Luju, gdzie, ej, gdzie my
Serio?
Tak.
pojechaliśmy?
Jak ktoś we mnie strzela.
Dobra.
Dobra, schowajcie te auta. Oni myślą, że mnie kurwa jakoś nie wiem.
Ale my na tą zimę pojechali?
Kurwa.
A co, gonią was?
Nie.
Ej, ktoś nas skanował.
Nie, tak.
Ktoś go, ktoś go na, na żart jest.
Dobra, zaraz wrócimy z Piotrasem.
Strzela do mnie.
Zawieziemy...
Ej, są, są ten sąsiedzi?
Zawieziemy aut...
W tesie?
No wejdź do nich na T S A. No są...
Kurwa, teraz nie mogę zbytnio.
Ale to gówno się wlecze. Masakra.
No.
To chyba jest osiemsetka wpieprzona.
Ej, no przyjdzie ktoś wreszcie do mnie, czy mam jeszcze czekać?
Czekaj, ja nie mogę teraz.
A my dopiero na zimę jedziemy. Zostawimy auta i tepamy się.
No dobra. Nie wiem, koleś chce mnie zabić. Dzidzidy.
No.
Eee, wszystko ogarniemy. Udało się, tak czy tak.
No.
Ale itemów też ładnie było.
No, ja ci powiem.
To jest wolny X, wejdzie na dół i się zapyta.
Ja mam pięć staków kłód.
To nie są oni.
Ktoś nas rajduje?
Mm, e, k- ten... Max? Max? Dobrze mówię? Max. Zajął temu typowi samochód i on teraz stoi pod naszą chatą. We mnie napieprza do niej. Zapieprza przed chwilą, bo uciekł teraz.
Dalej, Piotruś. Dawid.
Chwila, chwila, za zaraz będziemy.
No już, już jesteśmy.
Już jesteśmy przy nasze, naszej małej bazie. I teraz, Piotrek, tu na dół jedziesz i, i prost, i, i prost, w sumie prosto.
Jeszcze wichura jest.
O, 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 o.
Tak?
Tak.
Czy chuja widzę, bo wichu- wichura, nie?
Trochę odbi, trochę odbij w lewo. To jest, o. I tutaj, i tu, tu gdzie jadę. O.
O, widzę.
Te skrzynki poznikały? A nie są.
O, ładna. Dobra, otwieraj. I zamykaj szybko.
Twoje...
Kurwa, pawrunga.
Oj, stać, tylko nie zbieraj ich. I maszynę postawiłem.
No ładnie. E, ale to wszystko teraz, gdzie, gdzie masz, pokaż, daj mi autoryzację.
Proszę. Dobra, ale chodź wyjmiemy z tych samochodów.
No, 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 no.
Na szybko. A, ten jest pusty.
No ja mam wszystko przy sobie. E, naboje, naboje sobie zostaw, nie? Dobra.
Kurwa chuja widzę.
Dobra, e, pozwoli, że to byle jak odłożę. Dawid.
Dobra, odłóż.
No, napieprzają się sąsiedzi już.
Wiem, tam ko- w koleś albo dwóch kolesi stał przed bazą naszą i mnie napieprzali. Nie mogę autem wjechać do garażu.
Dobra. Eee, Negus, możemy się do ciebie teleportować, czy co?
No dawaj, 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 dawaj.
Że jedna osoba do mnie, co?
To zaraz przynajmniej ten...
Spoko.
Od, odwieziemy to wszystko.
W ogóle co tam jeszcze masz? Auto i...
A nie rozjedź mnie, nie?
No ja jestem przy aucie.
Eee, Piotruś, ty amo zostawiłeś w aucie?
Tak. Ja mam przy sobie już.
Ty tam masz tylko kłada i auto, tak? Noga.
Nie, tylko no. Piotrek, masz paliwo? Bo kład nie ma, bo wyjąłem.
To niech tu jedna osoba do, do mnie przyjdzie.
I bierz tego kłada, bo koleś tu gdzieś tu kampi. Uważaj na niego.
E, tu jest jakiś koleś?
Gdzie? Tu! Dobra, bierz kłada, bierz kłada. O, dobra, nieważne.
Dobra, tepam się też.
Nie widziałeś go? On stał ci przed ryjem.
No znaczy wiedziałem, że gdzieś tu kampi.
Nygus, akceptuj.
Już.
Dobra, ja czekam, czekam. Przed ryjem ci stał, stary. Nie wiem.
No ja wiedziałem, że gdzieś, mówiłem, że gdzieś tu się kręci. Byłem tak ustawiony, że go nie widziałem.
Ale... Ale... On by ci wszedł do samochodu, no.
Dobra, wszystko?
Dawid, wsiadaj. No, wsiadaj.
Dobra.
Na chatę.
Kładów kurwa tam, tam nie ma.
Ajej, C cztery nie była zmarnowana.
No.
No nie.
Lepszy niż tamten rajdzik.
No raczej. Koleś się zdziwi, jak się zaloguje.
Mamy typa przed bazą naszą.
No i jedziemy już, jedziemy.
No jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Spokojnie, już jedziemy. Chwila, je, chwila i będziemy. Ale jeden?
O, jednego widzę.
Aha.
To zajmij go.
Ja autem jestem, on jest ten przy, przy naszym wjeździe do garażu. To jak tam mam wjechać?
Dobra, poświę poświęcę tego kłada, nie?
No, poświęcaj.
Jak mam tam wjechać? Auto? Nie, kład.
No my.
To jestem ja.
No to my, Łosiu.
Typek kogo, ko, ten przy garażu.
A kogo to jest auto? To jest cyklop?
Który to, który to?
E, to ja jestem.
Sąsiad, ty?
No, to był sąsiad dał mnie.
No napieprzali do mnie z M-ki.
No, uciekli. Ja wam powiem coś. Czekajcie. Uciekli, stali na redzie.
Ej, czekaj, bo tu jest jeden z tifów.
Jak to jest na... A.
E, R V, R V.
Kto? Kto tam jest?
Z M-ki?
Co?
Przywitaj się ładnie z YouTubami.
O, siemanko. Siemanko, pozdrawiam wszystkich.
Ale nic ci nie... Ale ładnie.
Mamusia, tatusia.
Hehe.
Ale nie ma miejsca tu.
Całą rodzinkę. A czemu nagrywasz? Ha?
A, tak. Tak o.
A, tak o, a robiliście coś? Jakieś bum bum? Szakalaka?
Nie, dzisiaj już nie. Dzisiaj już nie.
Ej, ale kto tu siedzi z tych tifów?
Tu siedzi Jonek, tu siedzi Jonek.
Nie wiem, co ku...
A Jonek. Ej, ty masz, ty masz nasze auto chyba.
No, pisz na czacie. Pisz na czacie.
Nie.
Dobra, otwierać?
Kto tak powiedział?
Idź go.
Nie.
No ale tu nie zmieścimy wszystkiego.
Takim głosem zbitego szata. Kto to powiedział?
Ej, koleś, ej, koleś nam wszedł do garażu.
Tu jest, tu jestem ja z Pietrasem, Łosiu.
To jest Dawid.
Aha.
No tu wejdzie samochód, dawaj, wjeżdżaj tu, kurwa. Zaraz ci kurwa zajebie. Zamykaj, wyjdź. To tu kurwa strzela.
No właśnie.
To oni.
Strzelają! Strzelają!
Hej! Ktoś tu jest!
O, zabił.
Nie wy, nie.
Mówiłem wam, że ktoś...
Kto jeździ tym samochodem?
Ja.
Mm.
Ja pierdolę.
Lechewek słowa.
Holujo.
Ktoś tu mnie walił z M K typowo. Jak już do...
To oni.
Ten, chciałem do garażu wjeżdżać.
No stary, ja mam czarno, bo tak kurwa wjeżdżasz.
Co się pasuje?
Ma, masz owrągi?
Mam siedemnaście.
Ja się do Pietrasa pytam, bo on mówi, że ma czarno.
Nie mam.
Chcesz?
Ale tu są, dobra, mam.
Ej, nie, dobra, nie mam.
Ej, ko Ej kogo ta pompa?
Dobra, teraz nie, nie wjadę.
No dobra, a co mam zrobić z tym autem?
No, pompa była w domku, po rajdzie.
Dobra, ja wiem gdzie to postawię.
Tylko wyjdź z tego.
Masz, pięć. Tam popraw.
No ludzie, ja...
No zaraz wstawimy auto.
O tu...
Dawidek?
Pięknie.
Tylko nie do, nie do ściany.
Jezu, zaraz się poprawi.
Ej, zabiłem jednego, ej, pozbierajcie go.
Dalej, wyłazić.
Skrzynka jest przy naszej, przy naszej bramie na dole.
Widzę, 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 widzę.
Ale drzwi...
Proszę wam coś ten.
Moje gówno, dwie farby, aby miał jakieś. A, tu jeszcze jedna jest.
Gdzie jest jeszcze jeden?
czterdzieści siedem strzał.
Co z autem zrobić?
Gdzie jest jeszcze?
No, chwila. A kto gdzie, ale gdzie oni są w ogóle, bo ja nie wiem do kogo strzelać, żebym coś...
To ja jestem, to ja. Ej, dobra panowie, y, może sięgamy krótki, co?
Tak, ale na pasek dawajcie.
No.
No nie wypadną nam?
Ja na pasku, ja, ja na pasku nie mam miejsca.
To zdejmij dzidę.
No, ja nie, ja nie mam dzidy.
Młotek. To młotek.
No po prostu chodź do chaty zanieść te kurtki, dobra, Jezu.
A to weźcie wszystko z tego auta. Jak ktoś tu biegnie. A, R V, dobra.
Kurwa. Dobra.
Gdzie są te ludzie?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Panowie, ja...
I tam jeszcze trzeba e, cyklopa samochód posprzątać, nie?
Ja ściągnę kurtkę, tą w razie W, nie?
Skąd oni kurwa przyszli, R V?
Co?
Skąd oni kurwa byli?
Nie wiem.
Ja tu no do garażu nie mogłem wjechać.
Przyjechali autem.
Ej, nasi...
Czemu wy, czemu wy robicie te bramy? One serio tak działają?
To jest tarcza. <laughs>
Dobra, raj, raj, rajdzik udany.
Co?
Rajdzik udany. Prawda, Piotruś?
Pewno, bellissima.
Ta.
Dziękuję, dziękuję.
Gdzie mogę schować auto?
Takie kabum.
Dobra. Papa.
Siema.
Narka.
Na razie.
Yo, yo.
Salut.
Łapka w górę. I subik.
Się należy.